I tak, nadszedł ten moment, kiedy większością głosów zadecydowaliście, że jako startera wybieram Treecko. Tak jest, Treecko. Treecko został uznany przez was za najlepszego Pokemona. Większością głosów wybiorę go jako startera w moim cyklu Zagrajmy w Pokemon Alpha Sapphire. Jedziemy, ale najpierw czołóweczka, samo logo. I kontynuujemy podróż. Nie, tylko tak sprawdzam, bo coś mi się wydaje, że tutaj... Nie, no w porządku jest. Zmieniła się pora dnia. Jedziemy. I mamy do wyboru ataki jak Pound, Leer oraz Absorb. Użyjemy pierwszego z nich. Jest normalnego typu. Krytyczny cios. No to teraz możemy użyć Absorbu, przez co wysysa energię z Pokemona i trochę doładowuje sobie punktów życia, trochę regeneruje. Zastanawiałem się, czy nie zrobić tej serii jako Nuzlocke Challenge. Dla niewtajemniczonych Nuzlocke Challenge jest to grą na ustalonych zasadach, przez co podwyższony jest poziom gry. I tutaj, z tego co znalazłem na Bulbapedii, większość zasad Nuzlocke Challenge to tak. Każdy Pokemon, który zostaje znokautowany, zostaje uznany jako umarły, czyli trzeba go oddać lub odłożyć do systemu Pokemonów w Pokemon Center na stałe, czyli nie możemy go już później używać. Każdy gracz może złapać tylko pierwszego Pokemona w odkrytym terenie, czyli tylko pierwszego, którego spotkam na drodze. Trzecia zasada. Każdy z graczy nazywa swojego Pokemona. Ja mam tutaj Treecko.
I nazwę go chyba tak samo, jak nazwałem go kiedyś w grze Ruby, czy tam Sapphire. Zaraz, nie mogę wyjąć rysika. Trawi. Nie mamy znaków specjalnych. Mamy. Może z takimi gwiazdkami? Dobra, jedziemy. To w końcu moja gra. Czwartą zasadą jest, że jeśli zostaniemy pokonani lub w walce z jakimś trenerem, zostaje gra uznana jako game over, czyli całkowicie przegrana. Kolejna rzecz to nie można odbierać eventowych Pokemonów chyba. Ja nie będę się tego trzymał, bo odbiorę sobie eventowe Pokemony, ale zostawię je w Pokemon Center, żeby po prostu nie przegapić tych stworków. Dobra. Czyli co? Teraz możemy iść już rozpocząć swoją przygodę. Na razie mam tylko Treecko. Dobra. Trzeba pamiętać o tym, żeby nie przegrać walki. Wurmple. Łapiemy? Nie łapiemy? Złapiemy. Jeśli się uda. Użyję Absorba, żeby po prostu go nie zabić. Niewiele punktów życia mu to zabrało, ale o to chodzi, żeby go tylko osłabić teraz. Ile mu tego zabrało? Tak mało aż? A, i od razu mogę odpowiedzieć na poprzednie pytanie z poprzedniego filmiku. Tak, to jest New Nintendo 3DS White w wersji z Capture Cardem. Capture Card kosztuje około 1000 do 2000 zł. I jest dostępna tylko w sklepach zagranicznych, jak na przykład w Japonii czy w Niemczech. Dobra, jeszcze raz spróbuję wyssać i rzucamy pokeballami.
Albo jeszcze raz. Może go nie znokautuję. Chyba że krytyczny cios pójdzie. Nie, dobrze jest. Ale zaraz, czy ja już dostałem Pokebole? Czy jeszcze nie? Jeszcze nie! No to jak ja mam to zrobić? Po co ja się tyle męczyłem? Co tu było na ten temat napisane? No to nic, nokautowany już na drodze 101 nie mogę złapać żadnego. No dobra. Jeśli tak mam to rozumieć. Jeśli nie, no to poprawcie mnie. Jeszcze chcę zrobić tak, że nie będę używał Centrum Pokemon, tylko korzystał ze wszystkich przedmiotów, jakie są w grze. Bez kupowania specjalnych napojów czy innych rzeczy. Żeby po prostu nie uleczać się w Centrum Pokemon. Czy to chciałem powiedzieć, czy po prostu, że raz na jedno miasto? Nie, no jeszcze nie wiem, jak z tym zrobię. Na razie po prostu na zasadach, że pierwszy złapany, każdy musi być nazwany. Jeśli przegramy, no to koniec gry. Ona pewnie wybrała... Nie wiem, kogo wybrała. Jeśli to Chica, mam wpierdziel. O. O. <laughs> To ja przegram od razu. Game over. No co ja się zgodziłem w ogóle? Oddalam to zadanie chyba.
Przedmioty używane. Czemu taki słaby jesteś? Jestem ciekaw, czy on ma w zanadrzu jakiś ognisty atak. Czy mnie za chwilę dobije, czy nie? Na razie tylko tego drapania używa. Krytyczny? Yeah! Siódmy poziom. I May pokonana. Świetnie, poradziłeś sobie całkiem nieźle. Otrzymujesz 200 hajsu. To była dobra walka. Pozwól mi uleczyć swoje Pokemony. Myślę, że mój tata będzie miał oko na ciebie. Muszę wracać do laboratorium. No to ja pójdę za nią zobaczyć, co tam wymyśliła nowego. O, Hikomikos tutaj. I słyszałem, że pokonałeś May za pierwszym razem. To wspaniale. Otrzymujesz Pokédex. Pokédex jest wysokim technologicznie narzędziem, które automatycznie rozpoznaje dane na temat Pokemonów, które spotkasz lub złapiesz. Moja May zabiera go zawsze ze sobą. Możesz złapać rzadkie Pokemony i zapisać, zebrać ich dane w Pokédexie, a potem przynieść do mnie i je pokazać. Fajnie, ja też mam Pokédex. Pokażę, dam ci coś jeszcze. Masz tu Pokebole, dzięki którym będziesz mógł łapać dzikie Pokemony. Hikomikos, poczekaj.
Czy byłeś się przedstawić profesora Bircha? O, cóż za świetny Pokemon. Dostałeś go od profesora, jak miło. O, jesteś jak twój ojciec. Wyglądasz dobrze z Pokemonami. Nie przemęczaj się, zawsze możesz wrócić do domu. Co znowu? To jest od mojego taty, zapomniał ci dać tego wcześniej. Pokenavigator Plus został zaktywowany. Aplikacja została dodana do twojego Pokenavigatora Plus, nazywa się Dex Navigator. Dzięki temu możesz rozpoznać Pokemony, które znajdują się w pobliżu. Czyli tak, jak będziemy tutaj w wysokiej trawie, to właśnie dzięki temu... Zaraz tu mamy dolny ekran. Dex Navigator. Tutaj znajdujemy Pokemony, które są w pobliżu. Jeśli będziemy się tak skradać, to znaczy jeśli... Tu za chwilkę się to pojawi. Widzisz? Tutaj jest wystający ogon w trawie i mamy tutaj Pokemona, do którego możemy podejść, tak skradać się powolutku za pomocą Circle Pada, przesuwając bardzo ostrożnie, aby nam nie uciekł. Jeśli dotknę teraz radara, to na dolnym ekranie pojawi nam się takie skanowanie i już wiem, że tutaj jest Poochyena na poziomie 5. I gdy podejdę do niego zbyt szybko, to przestraszy się i ucieknie. A jeśli będę się tak skradał powolutku, to wtedy mogę go złapać. Cóż to za cios był? Właśnie. W tych trawach można spotkać rzadsze Pokemony niż zwykle. Ponieważ mają lepsze ataki, hidden ability, ukryte zdolności.
Znokautowany, 40 punktów doświadczenia. I idziemy dalej. To było wspaniałe. Dobrze, idziemy na zachód. Coś tutaj jest w pobliżu? Wingull? A to chyba ten, co przeleciał nad nami. Jeśli masz jakieś Pokemony przy sobie, jesteś oficjalnym trenerem. Więc musisz... Nie możesz powiedzieć nie na moje wyzwanie. A, youngster. Kelvin. Zigzaguna rzucił. I knockout. Świetnie, 8. poziom. Został pokonany. Lecimy dalej. Co tutaj się ukrywa? Lotad. I ja go chcę złapać. W tym miejscu jeszcze nie łapałem żadnego Pokemona, więc mam możliwość, aby go złapać. Jest to roślinno-wodny Pokemon. Bardzo fajnie go mieć u siebie w drużynie. Zwłaszcza na początku gry może okazać się przydatnym stworkiem. Aż tyle mu zadałem? Jestem zdezorientowany, nie. Gdzie były te pokebole? Spróbujemy rzucić. No i ja. Jest, został złapany. I zarejestrowaliśmy jego dane w Pokédexie. Rejestracja kompletna.
Loki, po prostu. Teraz to ja mam wyrąbane, mogę sobie biec przez to. Ups. Tego to chciałem złapać, ale nie wiedziałem, co to jest. Zerwiemy sobie owoce. Ja już widzę, że na moim zegarku jest już prawie 20 minut. Tak więc zapiszemy grę i spotkamy się w kolejnej części. Zagrajmy w Alpha Sapphire. Możecie mi napisać w komentarzach, czy kontynuować Nuzlocke Challenge, czy po prostu bawić się normalnie, łapać różnego rodzaju stworki i grać tradycyjną metodą. Znowu zadecydujecie wy większością głosów. Do zobaczenia. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Widzimy się niebawem. Na razie, cześć.
No co jest grane? Nie czekaj. Zostaw lajka i kliknij w subskrybuj. Pa.